Aparycję masz jak cipa, więc nie wiem, po co się spinasz, co ty kurwo jesteś.
Aha.
Pałka chce otworzyć żabkę, ale mamy taki rebus, że od tych hot dogów z żabki boli parówki kolegów.
<laughs> Ja pierdzielę.
Świat jest pełen takich kurew, nie rozumiem ich wyborów.
Aha.
Typ co dostanie tu w pizdę od kolesia z Warsaw Shore'ów. Ojdana, ojdana, niech wie to każda pała. Rudy idzie po wypłatę za dostanie wpierdol bracie. Król rekord ma pięć zero i to nie żadne odkrycie.
Boże, ta gotka to jest naprawdę idiotka jakaś.
Dostanie zajebane i wyjebie za granicę.
Wysłała mi całą litanię, która e, mnie podsumowała i naprawdę, kurde, zaczęła pierdzielić takie farmazony na mój temat, że... No, wysyłałaś to. Naprawdę, kurde, i zablokowała mnie i powiedziała, że kończy naszą znajomość, że chce być ze mną szczera i że jestem arogancki, że wywyższam się jakimiś moimi osiągnięciami, które są przeciętne i że moje osiągnięcia są, że, że tego... Yy, że tego, że kłamałem jej coś tam, kurde. Ale bzdury, ale bzdury. Już naprawdę, kurde, chciałem na to odpowiedzieć, ale widzę, że od razu zablokowanie, więc nawet nie ma pola do dyskusji.